Cześć, siemano, z tej strony Mateusz. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie starter packa nordyckiego z FIFA 365 2020, ale najpierw też powiem, że dzisiaj nagrywam w innym miejscu, bo jestem u mojej babci. No i powiem, co ten starter pack zawiera. Zawiera album kolekcjonera, planszę do gry, plakat z listą kontrolną, trzy saszetki, trzy limitki, jedną limitowaną kartę XXL. No to nie przedłużam, zaczynamy. Otworzę sobie starter na boczku, bo może się trochę ekran trząść, jak będę otwierał. No mam coś pewien problem, powiem. O, jest już. Otworzyło się. No nic, dobra, będę wyciągał tak. No i mamy plakat z listą kontrolną. Duży jest plakacik, a więc się nie zmieści cały na ekranie. A więc to na boczek. Są trzy saszetki. Przyznam, że są trzy saszetki. No i limitowaną XXL-ką jest Eden Hazard. To jest limitka XXL. No i może zrobimy sobie pojedynek limitek. Żeby było ciekawie, a nie tak zwykły unboxing. O, to i tamto, sama nuda. Więc tak, będziemy szukać Realu Madryt. Manchesteru City, bo jest Raheem Sterling. Liverpoolu, bo jest Virgil van Dijk. Oraz kogo my mamy? A, no i trzecia limitka to kodzik. Przepraszam za małe cięcie, ale niestety wykorzystałem, według telefonu wykorzystałem maksymalny czas nagrywania. A no w sumie tak, bo mam 3 minuty 21 maksymalny czas nagrywania na jeden film. No nic, skończyłem na tym, że kodzik kto pierwszy, ten lepszy było i to już jest... I to już było. No i trzecią limitką, bo się okazało, że kodzik to jest tak jakby jeszcze piąta czy czwarta?
Piąta dodatkowa limitka, a ostatnią limitką jest Lionel Messi. A więc będziemy szukać tak. Real Madryt, Manchesteru City, Liverpoolu i Barcelony. Dobrze. No i tutaj jeszcze jest wiadomo. To już mówiłem. Plansza do gry i album. Folia na bok. No i tak. Lecimy z pojedynkiem. Nie będę się bawił w przekładanie kart specjalnych. A więc gdzie będzie, to będzie. Na szczęście jest to odwrócone. Czyli, no i tak, mamy Palmeiras, Schalke, Napoli, Borussię. Uuu, Polak Rodak, Piszczu z Borussii. Gustavo Scarpa, Palmeiras i na karcie specjalnej jest Ajax Amsterdam, Blind. Czyli w pierwszej saszetce nic nam nie wpadło. Kartę będę odkładał na boczek. No i lecimy z kolejną saszetką. Schalke, Manchester United, Goldzik, Bruno Fernandes, Portugalia, Paris Saint-Germain, River Plate i jest Manchester City, David Silva, czyli pierwszy punkt dla Manchesteru City. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze zdoła pokonać Manchester City, czy Manchester City podniesie prowadzenie. Albo wygra ten pojedynek. No i tak, dwa razy Inter, United, Napoli, jest Real, Defensive Rock Varane, czyli pierwszy punkt, ale też wpada Phil Foden, jeden z rzadszych fansów. A więc przepraszam, że się na chwilę zatrzymam, ale zaraz mi się skończy czas, więc jeszcze raz będzie cięcie. Dobrze, po kolejnym cięciu, tym razem Pamięć mi się znowu skończyła. No i tak, skończyliśmy, że Manchester City wygrał 2-1. No ale tylko 2-1 z Realem, bo z Liverpoolu i Barcelony nic nie wpadło. Dzięki za odcinek, dzięki i cześć.